Panie Przewodniczący, Wysoka Rado. Ja chciałbym zapytać o przyczynę, ponownie chciałbym zapytać o przyczynę, w której w porządku dzisiejszych obrad nie znalazł się projekt uchwały w sprawie zmian wysokości diet radnych. Na ostatniej sesji, bodajże 10 lipca, taki projekt został złożony przez grupę radnych. W statucie, zgodnie z paragrafem 25, taką inicjatywę może złożyć 5 radnych, w tym przypadku było 6 radnych lub grupa 300 mieszkańców. Uchwała została pod kątem merytorycznym sprawdzona, formalno-prawnym. Zostały wskazane też źródła finansowania. Właściwie tych źródeł nie trzeba byłoby zmieniać, ponieważ jest wystarczająca ilość środków, a przynajmniej była do chwili obecnej wystarczająca ilość środków w tym paragrafie, z których są płacone diety radnych. Ja chciałbym przypomnieć, że 10 lipca taki projekt uchwały złożyłem. Złożyłem najpierw na komisję, ale komisję warunkując to faktem, iż zarząd nie zajmował się tą sprawą, nie została ta uchwała wpisana do porządku obrad komisji. Następnie tego samego dnia złożyłem wniosek o ujęcie w porządku obrad sesji. Tu natomiast radni, argumentując, że nie zajął się tym zarząd ani komisję, też to odrzucili, mówiąc też głosem pana przewodniczącego, że na następnej sesji Rady Powiatu taka uchwała się znajdzie. Ja chciałbym się zapytać, dlaczego w dniu dzisiejszym jednak ta uchwała nie znalazła się w porządku obrad. Mamy kolejne uchwały dotyczące zmian zarządu. To też są dość spore środki finansowe, które obciążą znacznie budżet w skali roku przy tych skromnych środkach, o które my wnioskujemy. Mówiliśmy, że obecna sytuacja, która panuje w Radzie, dotyczy wynagrodzeń radnych i ona nie dość, że jest dyskryminująca i bardzo dzieli opozycję na koalicję rządzącą, to ona po prostu dyskryminuje nas samych jako radnych. I nie chodzi o wysokość, o górną stawkę tam 3000 zł. Może to być w drugą stronę.
My w tej chwili dostajemy jako radni, myślę, że około 1000 zł. Co prawda ja dostałem raz 300, raz 500 zł, ale to z uwagi na fakt, że nie byłem na jakiejś komisji. Natomiast tu chodzi o to, żeby zmniejszyć dystans między zwykłymi radnymi, którzy są w opozycji, do radnych koalicyjnych. Jesteśmy takimi samymi ludźmi, mamy takie same mandaty. Nasi wyborcy wybrali nas, są to też mieszkańcy powiatu sokólskiego. Ja tą argumentację już mówiłem wcześniej. Nie zgadzam się natomiast z argumentacją pani radcy prawnej, która, można powiedzieć, w skrócie powiedziała, że ten projekt został skonsumowany. Nie, ponieważ on nie trafił na obrady Rady Powiatu, nie został umieszczony w porządku obrad. Gdyby on został rzeczywiście umieszczony i radni go odrzucili, byłoby ok. Natomiast on powinien się mimo wszystko znaleźć w porządku obrad, bo inaczej inicjatywa uchwałodawcza nie miałaby sensu, ponieważ nigdy żadna uchwała, która jest inicjowana nie przez zarząd, nie miałaby racji bytu. Po co w związku z tym takie są zapisy w statucie? Szanowni Państwo, dlatego ja chciałbym zapytać, dlaczego ta uchwała nie jest w porządku obrad i argumentacja taka, że tutaj my w tej chwili promujemy przewodniczących komisji, to jest żadna argumentacja. To nie jest praca. Ta praca się tylko i wyłącznie sprowadza do tego, do takiej funkcji technicznej. Zarządzam głosowanie, zarządzam reasumpcję i podaję wyniki. A my, jako radni, spotykamy się też z mieszkańcami. Mamy taki sam mandat. Jeżeli my dostajemy, powiedzmy, 1000 zł radniówki, to niech przewodniczący na przykład dostaje 1700, a nie 3000, bo możemy pójść w tą stronę. My nie mówimy o tym, że musimy podciągnąć do górnej stawki, która jest, czyli około 3000, ale chodzi o to, żeby zmniejszyć dystans zwykłych radnych do radnych funkcyjnych, którzy są dyscyplinowani w tej chwili przez to, przez taki system wynagrodzania, przez starostę, żeby głosowali tak, jak starosta powie. Także ja bardzo proszę o wyjaśnienie tej sytuacji.
Dziękuję bardzo. Dziękuję. Ja najpierw sam może nie będziemy tworzyć dyskusji, bo to jest tylko...
Proszę zostawić na następną możliwość odpowiedzenia na ten temat. Panie starosto, może ja proszę dać mi wypowiedzieć się. Mój wniosek jest taki. To radni decydują o stawkach i radni decydują o porządku obrad. Na poprzedniej sesji radni zdecydowali, że nie chcą dyskutować na ten temat. I więc tak to ze względów formalnych zostało odrzucone. Mimo wszystko, ponieważ wniosek został złożony, wniosek został skierowany na zarząd. Ja jeszcze nie widziałem i nie miałem decyzji, jaki jest zarząd, jaka jest decyzja zarządu w tej sprawie. Jak będzie decyzja zarządu, skieruję jeszcze ten wniosek do komisji i komisje wypowiedzą się na ten temat. Także nie obiecywałem, że to będzie na następnej sesji. Powiedziałem, że to będzie na następnych sesjach. I tak to zostawmy. Nie będziemy już dalej dyskutować. Panie starosto, będzie jeszcze okazja do odniesienia się do tego tematu.